Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, który zawsze i dziennie dostarcza oferty oraz promocje Państwa ulubionych sklepów. I tym razem promocji oraz okazji nie zabraknie, bowiem ofertę, którą Państwo teraz przeglądacie, przedstawia cały szereg promocji oraz okazji właśnie przygotowany przez sieć sklepów Lidla. Oczywiście dla klientów, którzy posiadają aplikację Lidl Plus, również więcej możliwości oraz okazji. W związku z tym pozwolę sobie Państwu przedstawić, co takiego przygotował sklep Lidl dla swoich klientów i co takiego interesującego znalazłem w tej ofercie. A może i Państwo moją podpowiedzią skuszą się na tę promocję, bo ja na pewno tak. Na samym początku oferty Lidla, tylko w piątkowej ofercie storczyk 40% taniej, a w weekend ćwiartka z kurczaka 58% taniej. To, co jeszcze dostrzegłem w tej ofercie, to wszystkie soki Solevita 4 w cenie 2, a także pyszne warzywa i owoce do 40% taniej. Również od siebie Państwu polecam gotowe produkty, a także środki czystości czy środki do prania zasługują też na swoją uwagę cenową. Oczywiście te oraz wiele więcej produktów oraz okazjonalnych cen na produkty na pewno znajdziemy w Lidlu. Tak więc warto przejrzeć tą ofertę oraz wybrać to, co jest nam potrzebne, aby na tych artykułach trochę zaoszczędzić, czego Państwu życzę. Oferta niniejsza Lidla również robi tym razem wrażenie, bo jest na czym oko zawiesić oraz wybrać swoje produkty. Oczywiście i ja mam już wybranych kilka produktów, na których mogę oczywiście zaoszczędzić. A czy Państwo już też wybrali swoje produkty z oferty Lidla? Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do podzielenia się tym, pisząc swój komentarz pod filmem.
Również zachęcam Państwa do subskrypcji naszego kanału, gdzie zawsze znajdą Państwo aktualne oferty i promocje. Tak więc życzę Państwu oszczędnych zakupów, miłego dnia oraz do usłyszenia.